Słyszycie coś? Wiem, że gdzieś tam są inne plemiona. Wioski jak nasza. I pewnego dnia ktoś mi wreszcie odpowie? Ty musisz, co?
Hej, hej.
Ej, nie, nie!
X D? Ej, zgadujemy, ile będzie miała ta maska warstw. Ja obstawiam z dwadzieścia.
Czterdzieści. Dwadzieścia.
Banana? Ej, znam tą piosenkę. Kojarzysz? Taką Elawana. Nowy statek. Ja. I maska. No, to dopiero pierwsza warstwa. Taka druga pierwsza trochę. Tak to wygląda. Ej, Zosia, jak masz grzebień? Szczotka. Prawie szczota. Prawie szczot. O no. Wow. Nie. Hej, hej jest Bogiem.
Zawsze istnieje inna droga.
Jest i boski portal. Niestety nie przyniesie.
Skąd ona, ona pamięta to wszystko?
I